Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca, społeczność Ducha Świętego, te niech będą z nami wszystkimi odtąd, aż na wieki wieków. Amen. Wsłuchajmy się w Boże Słowo, które mamy do rozważania w tę przedpostną niedzielę. To słowo czytam z księgi proroka Izajasza z pięćdziesiątego ósmego rozdziału, z pierwszych dziewięciu wierszy. Krzycz na całe gardło, nie powstrzymuj się, wznieś swe wołanie jak dźwięk rogu. Wyjaw mojemu ludowi jego przestępstwa, domowi Jakuba jego grzechy. Szukają mnie każdego dnia i pragną poznać moje drogi, jak naród, który postępuje sprawiedliwie i nie zaniedbuje prawa swojego Boga. Proszą mnie o sprawiedliwy wyrok, pragną bliskości Boga. Dlaczego pościmy, a Ty tego nie zauważasz? Umartwiamy się, a Ty tego nie uznajesz. Oto w dniu waszego postu załatwiacie swoje sprawy i ciemiężycie waszych robotników. Pościcie wśród sporów i kłótni, pośród uderzeń niegodziwej pięści. Nie pościcie tak, jak teraz, aby wasze wołanie usłyszano na wysokościach. Czy taki jest post, który wybrałem? Czy tak wygląda dzień, w którym się człowiek umartwia? Pochylanie głowy jak trzcina i użycie za posłanie wora i popiołu. Czy coś takiego nazwiesz postem i dniem przyjemnym dla Pana? Czyż nie jest taki post, który wybrałem? Zdjąć kajdany nieprawości, rozwiązać więzy jarzma, puścić wolno uciskanych i wszelkie jarzmo połamać? Czy nie chodzi o to, by dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić do domu biednych, bezdomnych, zobaczyć nagiego i przyodziać i nie odwracać się od swego krewnego? Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza poranna, szybko odzyskasz swe zdrowie. Twoja sprawiedliwość pójdzie przed tobą, chwała Pana będzie twoją tylną strażą. Wtedy zawołasz i Pan odpowie. Zawołasz o pomoc, a On powie: oto jestem. Pobłogosław, Panie Boże, to rozważanie tego świętego słowa. Mów do nas, bo Twoje słowo jest prawdą. Amen.
Pewnie dużo w naszym życiu robimy na pokaz. Chcemy być docenieni, chcemy być zauważeni. Stąd ulegamy modzie, by nie wypaść z głównego nurtu, by nie wypaść z jakiegoś towarzystwa, by się utrzymać na powierzchni. Często, by to zrobić, naśladujemy. Chcemy być tacy jak inni. Skoro sąsiadka chodzi w dobrych markowych ciuchach, to przecież ja nie mogę chodzić w gorszych. Skoro sąsiad kupił piękny samochód, to ja nie mogę mieć gorszego. Skoro znajomi wyjechali gdzieś na wczasy dookoła świata, to my też musimy, no bo o czym będziemy rozmawiać, kiedy przyjadą? I moi drodzy, to naśladownictwo rozpoczyna się już od najmłodszych lat. Już w pierwszej klasie to widać. Dzieci porównują chociażby swoje piórniki, przybory szkolne, w które rodzice ich wyposażyli. Kto ma lepszy, kto ma piękniejszy, kto ma bardziej kolorowy, a z biegiem lat będzie coraz bardziej liczyła się marka, z jakiej to jest firmy. I tak chcemy być tacy jak wszyscy dookoła. Chcemy się do nich upodabniać, chociaż być może wewnątrz nas wcale takiej identyfikacji z tym wszystkim nie ma, ale dlaczego mam być inny? Dlaczego nie mam robić tego, co robią wszyscy dookoła? Moi drodzy, religijność wcale od takiego myślenia nie jest wolna. Przez wieki wmawiano nam, i to pokutuje w każdym kolejnym pokoleniu, że sprawy wiary wymagają szczególnej powagi, a więc posępnej twarzy, skromnego ubioru, określonych zachowań czy narzucania norm. I stąd również jako chrześcijanie staliśmy się niewolnikami pewnych wzorców, które często są absolutnie nieistotne. No ale przecież to jest nasza tożsamość. Tak zawsze było, tak robili nasi dziadkowie, tak robili nasi ojcowie i my też tak musimy robić. I często jesteśmy w stanie pokroić się za sprawy drugorzędne, absolutnie nieistotne. Podam teraz przykład. Niech nikt nie odbiera tego do siebie, bo takich rozmów miałem wiele, a i sam wewnętrznie musiałem to przepracować. Bardzo często pojawia się pytanie, dlaczego wygłaszam kazanie od pulpitu, sprzed ołtarza, a nie z naszej pięknej, zabytkowej ambony.
Po co budowano ambony w kościołach? Zwłaszcza w takim dużym, pięknym kościele jak nasz święty Mateusz. No chodziło o to, żeby słowo głoszone było słyszane. Dlatego ta wysokość, dlatego to umiejscowienie ambony naprzeciw filaru, który jest po przeciwnej stronie. Ksiądz odpowiednio stawiał głos i to słowo docierało. Tak było dwieście, sto osiemdziesiąt lat temu. Pewnie dzisiaj nikt z nas nie potrafiłby wydobyć tych walorów akustycznych ambony, bo nie potrafimy tak mówić, tak przemawiać, tak postawić głosu, tak koncentrować się na jednym punkcie, by fala dźwiękowa równomiernie po całym kościele się roznosiła. Zawsze w kościele chodziło o to, by słowo było głoszone, zwiastowane, by było słyszalne i zrozumiałe. A więc dzisiaj, kiedy mamy mikrofony, wzmacniacze, kiedy mamy głośniki, nie ma znaczenia, czy wychodzę na ambonę, czy wymawiam, przemawiam z tego miejsca, sprzed ołtarza, czy z jakiegokolwiek innego. To są sprawy drugorzędne. Ale sam też przez wiele, wiele lat myślałem, że ambona właśnie jest po to, by podkreślić ważność zwiastowanego słowa, że w jakiś sposób oddajemy cześć również naszemu Bogu. Głupie to było myślenie, przyznaję się. Ale w jakiś sposób to tak mocno było we mnie zakorzenione, że w kościołach ewangelickich zawsze to, co jest centralnym punktem nabożeństwa, musi być wygłaszane z wysokiej, pięknej, dostojnej ambony. Tylko że czasem mam wrażenie, że to, co z tej ambony jest wygłaszane, trafia ponad głowy słuchaczy. Teraz mam z wami lepszy kontakt, widzę wasze twarze, widzę wasze emocje, widzę być może jakieś pytania, które w trakcie się pojawiają. Nawet maseczki nam w tym nie przeszkadzają. A więc często przywiązujemy wagę do czegoś, co jest takie moje, takie ważne, tak mocno w to wrosłem, a nie, nie zastanawiam się, dlaczego tak było. Przecież może być inaczej. Przecież można w inny sposób, równie, a może bardziej skuteczny, docierać z Ewangelią do człowieka, który tego słowa chce wysłuchać. A więc ambona to tylko i wyłącznie praktyczny element, wykorzystanie zdobyczy nauki, że wiemy, jak fala dźwiękowa się roznosiła w dawnych, starych kościołach, stąd takie, a nie inne ich umiejscowienie. Dzisiaj absolutnie to nie ma znaczenia, z którego miejsca to słowo jest zwiastowane.
Moi drodzy, dlaczego o tym mówię? To jest tylko przykład z tą amboną, bo takich przykładów rzeczy, do których jesteśmy bardzo mocno przywiązani, które mają tylko zewnętrzną formę, jest tego bardzo dużo, bardzo mocno z tym się utożsamiamy. Jesteśmy na progu czasu pasyjnego. W najbliższą środę, w środę popielcową, w dzień pokuty i modlitwy, wejdziemy w ten okres podążania za Chrystusem w stronę wzgórza Golgoty. Kończymy karnawał. W tym roku dziwny to karnawał. Bez żadnego balu, bez żadnych spotkań towarzyskich. Sam z żoną uwielbiam tańczyć i zawsze jakiś bal w karnawale chcemy zaliczyć. W tym roku tego nie było dane nam przeżyć. Ale rozpoczynamy kolejny czas w kalendarzu liturgicznym, czas pasyjny. Czy w jakiś sposób to, że w środę wejdziemy w kolejny fragment historii zbawienia człowieka, bo tym jest rok kościelny, rok liturgiczny, czy to w jakikolwiek sposób na nas wpływa? Czy, czy to cokolwiek w naszym życiu zmienia? Jak mówiłem przy przywitaniu, przygotowujemy się do nabożeństwa przyszłotygodniowego, które będzie nagrywane przez telewizję. Z naszym organistą, z panem Radosławem rozmawialiśmy, jak to nabożeństwo ma przebiegać i nasz organista zwrócił uwagę, że w okresie pasyjnym jest znacznie cichsza gra organowa, że pieśni pasyjne, które mamy w naszym śpiewniku, mają swoją wymowę. One w większości są w tonacjach molowych napisane, więc to już samo w sobie nastraja nas na pewną formę przeżywania tego, co chcemy doświadczyć. To buduje nastrój. Moi drodzy, absolutnie nie chcę tego podważać. To jest jakiś element naszej tożsamości. Taką mamy tradycję w przeżywaniu czasu pasyjnego. Tylko czy, tylko czy czasem nie za bardzo skupiamy się właśnie na tym, co zewnętrzne? Czy ta cała otoczka, ta powaga, którą od lat przeżywamy w okresie pasyjnym, w jakiś sposób nie wypaczyła nam rozumienia Wielkiego Postu, czasu pasyjnego? Te dwie nazwy możemy zamiennie używać. Mówimy, my ewangelicy nie posypujemy głów popiołem w środę popielcową. Nie ma u nas tego zewnętrznego znaku. Ale czy czasem innymi zwyczajami Powierzchownymi czynnościami nie zastąpiliśmy sobie tego? Czy czasem niezbyt dużą wagę przywiązujemy do tego, co jest widoczne, co jest namacalne? Czy o to chodzi, żebyśmy właśnie w ten sposób weszli i przeżywali czas pasyjny już od najbliższej środy? Jak ma wyglądać nasz post? O tym mówi dzisiejsze słowo i tego się trzymajmy. Przeczytam jeszcze raz kilka wierszy z tego tekstu. Pościcie wśród sporów i kłótni i pośród uderzeń niegodziwej pięści. Nie pościcie tak jak teraz, aby wasze wołanie usłyszano na wysokościach. Czy taki jest post, który wybrałem? Czy tak wygląda dzień, w którym się człowiek umartwia? Pochylanie głowy jak trzcina i użycie za posłanie wora i popiołu. Czy coś takiego nazwiesz postem i dniem przyjemnym dla Pana? Czyż nie taki jest post, który wybrałem? Zdjąć kajdany nieprawości, rozwiązać więzy jarzma, puścić wolno uciskanych i wszelkie jarzmo połamać. Czy nie chodzi o to, by dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić do domu biednych, bezdomnych, zobaczyć nagiego i przyodziać i nie odwracać się od swego krewnego? Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza poranna, szybko odzyskasz swe zdrowie. Twoja sprawiedliwość pójdzie przed tobą, a chwała Pana będzie twoją tylną strażą. Moi drodzy, nawet niech w poście nasze organy grają głośno. Nawet w poście śpiewajmy z radością, z uśmiechem, z energią nasze pasyjne pieśni, chociaż nie tylko je musimy w tym czasie śpiewać. Nie umniejszy to przeżywania tego czasu i przybliżania się do Wielkiego Piątku. Nie ujmie to nic z krzyżowej męki Jezusa Chrystusa, gdy będziemy uśmiechnięci i szczęśliwi, no bo po to Chrystus umiera, by nam przywrócić radość życia, by nam przywrócić nadzieję, by dać nam energię. No właśnie do tego, o czym mówi Izajasz, do przełamywania stereotypów, do wychodzenia poza siebie, poza strefę komfortu, by wyjść naprzeciw drugiemu człowiekowi. I moi drodzy, źle przeżyjemy czas pasyjny, jeżeli nie pojednamy się z kimś, z kim się pokłóciliśmy.
Nie przeżyjemy czasu pasyjnego, jeżeli nie naprawimy zerwanych relacji. Nie przeżyjemy czasu pasyjnego, jeżeli obojętnie przejdziemy obok ubogiego czy głodnego. Nie przeżyjemy dobrze czasu pasyjnego, jeżeli nie przyjmiemy uchodźców. Nie przeżyjemy czasu pasyjnego w dobry, godny sposób, jeżeli będziemy niegodnie się zachowywali w czasie pandemii. Nie przeżyjemy dobrze czasu pasyjnego, jeżeli będziemy powielali bzdury o szczepionkach. Nie przeżyjemy dobrze czasu pasyjnego, gdy będziemy próbowali pozałatwiać swoje, często małe interesy, nie słuchając innych w różnych kwestiach, również w tych kwestiach moralnych. Jeżeli nie ma w nas chęci spotkania drugiego człowieka, troski i miłości o drugiego człowieka, to nic nam nie dają nasze molowe melodie pięknych, pasyjnych pieśni, ponure miny, czarna toga i nieśpiewanie radosnego alleluja w liturgii. Nic nam to nie pomoże. Bo właśnie odnalezienie wolności swojej i drugiego człowieka to jest przepis, który dzisiaj daje nam Izajasz. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ja dwukrotnie czytając ten tekst zwolniłem. Chciałem zaakcentować, może to zrobiłem nieudolnie. Jedno zdanie w tym fragmencie w szczególny sposób dotyczy każdej i każdego z nas. Izajasz po, po tej całej liście, tak, w jaki sposób nasz post ma wyglądać, że mamy nakarmić, przyjąć i tak dalej, i tak dalej, mówi: szybko odzyskasz swoje zdrowie. Szybko odzyskasz swoje zdrowie. No tak, bo jak widzimy tylko ograniczenia, to się spinamy. Bo bardzo skrupulatnie chcemy wszystko wypełnić, by niczego z tych zapisów, z tej tradycji nie uchybić. A jak się spinamy, jak się blokujemy, jak zaciskamy węzeł, to łamią się kości i pojawiają się choroby. Stres, presja. Sami sobie to fundujemy. Oczywiście środowisko też nam to funduje, też na nas wywiera presję, wpycha nas w stres, ale często sami na siebie wywieramy presję. Wtedy pojawiają się, jak to mówimy, choroby cywilizacyjne. Właśnie ze stresu, właśnie z tej presji. Pan Bóg dzisiaj przez proroka do nas mówi: odrzuć to, daj sobie wolność, nie zaciskaj tego węzła, ale rozluźnij go, rozwiąż go, a wtedy szybko odzyskasz swoje zdrowie. To mówi Pan Bóg przez proroka Izajasza.
Daj sobie wolność i pozwól innym żyć w wolności, a odzyskasz zdrowie. Zastanówcie się nad tym fragmentem. Może przeczytajcie go jeszcze na spokojnie, na progu czasu pasyjnego. Ale tam to jest bardzo jasno i wyraźnie powiedziane. Niech taki będzie nasz czas pasyjny. Nie zmarnujmy szansy, którą Pan Bóg nam daje. Wchodząc w Wielki Post, wchodząc w czas pasyjny, zastanówmy się, jak możemy go przeżyć inaczej, jak możemy te słowa Izajasza wprowadzić w życie. Przeżyjmy ten czas głębiej. Dostrzeżmy siebie samego, ale też i drugiego człowieka, jego potrzeby. Naprawmy to, co zepsute. Odkryjmy wolność i radość z życia, bo po to Chrystus umiera na krzyżu Golgoty, by nam wolność i radość życia przywrócić. Taka jest wymowa Wielkiego Piątku i całego czasu pasyjnego. Bóg chce, byśmy pięknie żyli. Bóg chce, żebyśmy przełamywali bariery, a najwięcej barier jest tu, w naszej głowie. Oby ten czas, który w środę rozpoczniemy, nam posłużył ku uzdrowieniu. Amen. Módlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci, że Ty dzisiaj, zanim jeszcze przekroczymy próg czasu pasyjnego, Wielkiego Postu, Ty nam pokazujesz, jaki to ma być czas, jak dobrze możemy go przeżyć, na co powinniśmy zwracać naszą uwagę. Dziękujemy Ci za to, że Ty to robisz, że Ty nami wstrząsasz, że Ty nas budzisz do świadomego życia. I daj, Panie, abyśmy spoglądając na Chrystusa, który idzie, tak jak to mówi hasło dzisiejszej niedzieli, do Jerozolimy, byśmy my, idąc za Nim, odnaleźli w Nim miłość, radość, wolność, zbawienie i pojednanie. I daj, by te tygodnie czasu pasyjnego, Wielkiego Postu posłużyły nam ku wzmocnieniu naszej wiary, ku wzajemnej miłości między nami wszystkimi, by to był dobry i błogosławiony czas. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. A Boży pokój, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże naszych serc i naszych myśli w Chrystusie Jezusie Panu naszym, ku żywotowi wiecznemu. Amen.